W 17. dniu Adwentu witam Was serdecznie w kalendarzu adwentowym W drodze. Dzisiaj ponownie z nami pani Magdalena Borkowska-Frąckowiak z wydawnictwa Świętego Wojciecha z nową pozycją, równie ciekawą jak poprzednie. Oddaję Pani głos.
Dziękuję bardzo. I to jest pozycja, która to w nawiązaniu do 17 dnia przedstawia myśli na każdy dzień, czyli jakby idealnie łączy się z naszym kalendarzem książkowym adwentowym. Jest to pozycja księdza Jana Twardowskiego. Myślę, że w większości Państwu jest to znany autor. Piękne wydanie, ale nie tylko zewnętrznie, bo przede wszystkim, wiadomo, oczy kupują okładkę, ale ważne jest to, co w środku. A w środku, proszę Państwa, krótkie przemyślenia, refleksje na każdy dzień, dzień po dniu, na cały rok, ten, który się kończy i ten oczywiście przyszły. Jakbym chciała Państwa zachęcić do przeczytania tej książki, a właściwie do studiowania jej przez cały następny rok. Nie poznałam osobiście księdza Twardowskiego, ale to, co mnie uderzyło w momencie, gdy czytałam jego utwory, to jest to, że ksiądz Twardowski nie daje takich, nie wiem, zakazów, nakazów, daje po prostu jakieś wskazówki, jakieś rzeczy, które mogą służyć dalszej refleksji. I cała ta książka właśnie taka jest. To jest moment na to, żeby po obudzeniu się albo przed spaniem przeczytać taki fragment i chwileczkę pomyśleć o sobie, o życiu, o tym, co się działo w danym dniu i o tym, co ksiądz Jan Twardowski chciał nam tymi swoimi słowami przekazać.
Mam dla Was jeszcze jedną propozycję, jak można wykorzystać tę książkę, ponieważ to jest czas pisania życzeń. I pewnie nie lubicie, tak jak ja, życzeń, które są sztampowe i które są powtarzaniem jakichś takich formułek wyświechtanych. Tutaj znajdziecie szereg pięknych, mądrych sformułowań księdza Twardowskiego, które możecie wykorzystać w życzeniach, ale przede wszystkim to, co zostało powiedziane, zainspirować samych siebie. Myśli księdza Twardowskiego, wszystko darowane, myśli na każdy dzień. Serdecznie Wam polecamy. Książka wydawnictwa Świętego Wojciecha.